Siema, siema, to Torii, witajcie w piątym odcinku z Halloweenowego maratonu. Mega się cieszę, że odcinki te wam się podobają i za każdym razem wbijacie próg lajków, żeby odblokować następny odcinek. Ale ten próg cały czas się zwiększa. No i jak chcecie, żeby jutro był następny film z Halloweenowego maratonu, to musimy dobić aż 1800 łapek w górę w ciągu 24 godzin. Będzie ciężko, ale wiem, że jak wszyscy, co mnie teraz słyszą, zostawią teraz łapkę w górę, no to się uda. I jutro o 15:02 na kanale Torii 2 wleci dla was halloweenowy odcineczek. Zostawcie też subika na moich obydwu kanałach, bo na nich właśnie nagrywam ten maraton, więc myślę, że warto subnąć, bo wtedy nic nie przegapicie. I napiszcie w komentarzu wampir, to przypnę wam serducho. Możecie się też pochwalić, ile oglądaliście już odcinków z maratonu, tylko napiszcie szczerze. A w dzisiejszym materiale pomówimy sobie dokładniej o nowym zadymiarzu, który wejdzie w zbliżającej się aktualizacji. Mamy już kilka ważnych informacji, które o nim wiemy. A oprócz tego pokażę wam też, jak może on wyglądać, więc oglądajcie od początku do końca, aby nic nie przegapić. Zaczniemy od tego, że na 100% będzie to chromatyk. Dlatego iż w tej aktualizacji będziemy mieli nowy karnet zadymiarski, a w karnecie zawsze są chromatyczne postacie, jeśli chodzi o rzadkość. Oczywiście nie wyklucza to tego, że będzie też jeszcze jedna postać w Brawl Talku i że twórcy dodadzą je aż dwie, gdyż mogą zrobić grubszą aktualizację. Lecz nie zmienia to faktu, że jedna z nich na pewno będzie chromatyczna i będzie do odblokowania w karnecie. A więc to już wiemy, teraz warto wspomnieć o tym, co moim zdaniem jest najbardziej prawdopodobne. No to według mnie ta nowa postać będzie miała coś związanego z dynią. I albo ona sama będzie miała na głowie dynię, albo na ubraniu będzie miała dynię, albo właśnie będzie strzelała dyniami. I to moim zdaniem jest najbardziej prawdopodobna opcja. Zwłaszcza, że tak jak wam w wcześniejszych odcinkach mówiłem, na ostatnim Brawl Talku było widać, jak ktoś strzelił, czy tam rzucił dynią w Meg, czyli najnowszą postać. I wiedząc to, przychodzi mi jedna myśl do głowy. Gracze Fortnite'a na pewno to skojarzą. Według mnie całkiem możliwe jest to, że nowa postać, którą ujrzymy już w najbliższej aktualizacji, w najbliższym Brawl Talku, strzelać będzie z dynietnicy. Jest to taka jakby wyrzutnia rakiet, ale rzuca ona dyniami, <laughs> a nie właśnie rakietami. No moim zdaniem jest to mega prawdopodobne i kozacko by było, gdyby to serio się sprawdziło. Pomyślcie sobie, że biegniecie na przykład po showdownie i nawalacie dyniami w rywali. No coś pięknego. Tutaj na miniaturce macie pokazane, jak przykładowo mogłaby wyglądać taka postać. Ja nazwałbym ją chyba Dyniuś. <laughs> Wy możecie napisać swoją nazwę dla niej w komentarzu. Zobaczymy, jak to będzie, ale warto pamiętać też, że ta dynia może nie znaczyć tego, że zadymiarz będzie z nią związany, lub po prostu może ona oznaczać coś innego, nie postać, więc nowy zadymiarz będzie wyglądał o wiele inaczej, też jest taka opcja i też się do niej przygotowałem. Pokażę wam teraz kilka możliwości. Pierwsza z nich to Xavier, czyli chory psychicznie ziomek, który latałby z piłką łańcuchową. Oczywiście piłka to tak powiedziałem w zdrobnieniu, chodziło mi o piłę łańcuchową, nie o piłkę, żebyście nie pomylili. No wygląda dosyć przerażająco, ale z drugiej strony Trochę śmiesznie. <laughs> Ma bardzo fajne wdzianko, takie bordowe. Ogólnie sorry za jakość tego obrazka, nie jest najlepsza, ale może przeczytam wam, jak wygląda atak tej postaci. Ma ona jedną amunicję, wymachuje piłą łańcuchową we wrogów. Za każdym razem, gdy zaatakuje wroga, jego piłka przyspieszy nawet pięciokrotnie, a co za tym idzie, gdy przyspiesza, to zadaje większy damage. Dosyć ciekawy atak i lecimy teraz do drugiej postaci. A jest to taki oto piękny clown, Chester, <laughs> który jak widzicie jest chromatykiem, więc pasowałoby. Tak samo jak nazwa do niego pasuje. Ma on fajną kolorową maskę i fioletowe włosy. Zawsze wychodzi on na głupka, ale wbrew pozorom nie jest wcale zły. Dobry z niego chłopak, uwielbia powodować uśmiech na twarzy dzieci. Ale teraz słuchajcie, co jest mega ważne. On nie chodzi normalnie po mapie, tylko turla się na swojej piłce. Więc podłogi nie dotykają jego stopy, tylko piłka, na której stoi. <laughs> Tak on właśnie się porusza, więc byłoby to coś nowego w Brawlu. Jego atak wygląda tak, że kopie tą swoją piłkę przed siebie i trafia w nią we wrogów. Zadaje dosyć spory damage, więc pewnie byłby potężną postacią. Moim zdaniem spodobałby się graczom i uwielbialibyśmy nim grać. A wracając do tematu dynietnicy, czyli wyrzutni dyni, mam tutaj takiego specjalnego zadymiarza, który właśnie taką broń by miał. Spójrzcie, nie ma on żadnej nazwy, jego HP i atak też nie są opisane, lecz wygląda naprawdę fajnie. A jego broń jest olbrzymia. Ogólnie jak się dokładniej przypatrzycie, to jest to jedno wielkie połączenie zadymiarzy. Każda jedna rzecz należy do jakiejś innej postaci z Brawl Stars. Jestem ciekawy, czy komuś w komentarzu uda się odgadnąć je wszystkie. Mi wyglądowo mega się on podoba. W sumie pasowałby do tego update'u. Twórcy parę razy łączyli już jakąś dwójkę zadymiarzy, jak na przykład ostatnią Meg, która powstała w stylu Max i Serge'a, ale żeby połączyć aż tylu zadymiarzy, ilu składa się na tą postać, to jeszcze tego nie mieliśmy i byłoby to coś grubego. A teraz bardzo ważna rzecz. Pamiętacie, jak jakiś czas temu twórcy ujawnili nam na jednej z ich transmisji, podczas bodajże jakichś tam championshipów czy coś takiego, tego oto skina. Widzicie, tak on się prezentuje, na pewno kojarzycie, ja wam już o nim mówiłem w odcinku, że on najprawdopodobniej wejdzie do gierki i z tego, co piszą ludzie, czy to właśnie, nie wiem, na jakimś Reddicie, na Instagramach, ogólnie na Twitterach, najprawdopodobniej będzie to skin, którego jak kupimy, no to pieniądze, które zapłacimy, będą szły na rozwój turniejów e-sportowych Brawl Stars, więc dosyć fajna inicjatywa, kiedyś już coś takiego było bodajże z Maxem GT, czy z jakimś tam innym skinem do Max. Nie wiem, czy kojarzycie. No to ten skinek będzie na podobnej zasadzie co tamten. Taki e-sportowy skinek z championshipów, co nie? Więc raczej nie będzie on do zdobycia za darmo, trzeba będzie go raczej kupić, aczkolwiek no, oczywiście to jeszcze nie jest potwierdzone, wydaje mi się, że może tak być, skoro dużo osób tak pisze, ale nie wiem, nie jest to jeszcze oficjalne. No i spójrzcie tutaj, <laughs> bo jako że zbliża się Halloween, no to twórcy już wcześniej postanowili nam je trochę zrobić w Brawlu. Ostatnio miały miejsce naprawdę, ale to bardzo duże bugi, które miało większość graczy. Między innymi postacie, które ustawiliśmy sobie w menu, czy to podczas nawet gierki, były całe czarne, <laughs> nie wczytały się ich tekstury, no i tak oto wyglądały. Trochę straszne, musicie przyznać, był tak jakby tylko ich cień.
Nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni i wyglądało to trochę dziwnie. Kiedyś już był taki bug w Brawl Stars, ale został szybko naprawiony. No teraz też już go naprawili, lecz znowu miał miejsce. Mam nadzieję, że więcej się to już nie powtórzy, chociaż troszkę śmiechu też z tym na pewno było. Ale to nie był jedyny bug, bo przykładowo zobaczcie tutaj. Postaci też chyba chciały się zamienić w duchy. Jednej się udało, bo cała zniknęła, nikogo tam nie było. Shelly zostały włosy, <laughs> tylko włosy latały, a Pałka nie miała w ogóle dołu. <laughs> Była góra, ale dołu nie było. No więc wyglądało to mega śmiesznie, jakby ich ucięli. Nie wiem, dlaczego tak się działo, ale też dużo osób coś takiego miało. Zobaczcie na przykład na drugim screenie, tam też jakaś postać u góry w ogóle się nie wczytała, a Pamka dalej, jak widzicie, jest tylko do połowy wczytana. Mega, ale to mega śmieszna rzecz. Ja sam w sobie na szczęście tego nie miałem, ale słyszałem właśnie, że dużo osób coś takiego miało. <laughs> A więc patrzcie jeszcze na tego boksa, nie przypadkiem wam go tutaj pokazuję. Generalnie, sorry za jego jakość, może być trochę słabsza, jest to oczywiście tylko koncept tego boksa, ale może w końcu, mordeczki, z okazji Halloween twórcy dodaliby jakąś nową skrzyneczkę. Długo już na nią czekamy, no praktycznie od początku jest tylko Brawl Box, Big Box i Mega Box, nie mamy nic dodatkowego, więc fajnie by było, gdyby twórcy nareszcie coś ogarnęli. Jaka to będzie skrzynka dokładnie, no tutaj pomysłów jest mnóstwo, nie będę ich znowu mówił, bo już często wam je mówiłem, aczkolwiek wygląd taki jak ta tutaj, no <laughs> na pewno bym nie pogardził. To jest taki chyba bardziej chromatyczny box, tak mi się wydaje, ale w tle mamy dynki, więc trochę się złożyło z Halloween, dlatego postanowiłem wam, że to pokażę. No zobaczymy, jak to będzie, mordeczki. A w dzisiejszym odcinku to na tyle, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, bo serio, mega ważne jest, żeby dobić te lajkacze, jeśli chcecie kolejne odcinki z tego halloweenowego maratonu. Zostawcie też subika na moich obydwu kanałach, a nawet na moim trzecim kanale Torii 3, bo ostatnio tam wrzucam shortsy i naprawdę fajnie się przyjmują. Niektóre z nich też są z Brawl Stars, więc warto wpaść i obczaić, zostawić subika na tamtym kanale. Wbijajcie na mojego Instagrama Torii, każdy, kto mnie zaobserwuje, polajkuje wam jakąś foteczkę, a ja się już będę żegnał, widzimy się w następnych odcineczkach. Do zobaczonka, do usłyszonka, siemaneczko, pa pa!